Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony L L B K, a dzisiaj znajdujemy się ponownie w Postalu drugim, moi drodzy, i ponownie zaczynamy zabawę z naszymi kolegami, e, znaczy tak naprawdę nie kolegami, ale, ale cicho. E, idziemy pożyczyć od nich pewne schematy, jak dobrze pamiętam, na bombę, czy cokolwiek tam to było.
Żartowałem.
E, nasz drogi kolega e, Hussein oczywiście tutaj wraz z nami będzie się dobrze na pewno bawił. Jak ta gra to jest zło. A właśnie, ja muszę pamiętać o tym, że ja mam mało H P tak naprawdę. Uff, dobra, jest niefajnie.
Bez
Jest bardzo niefajnie, jest bardzo niefajnie.
Przepraszam, ale czuję...
Ja potrzebuję H P, ja potrzebuję H P, ja potrzebuję H P, ja potrzebuję H P. Mocno H P, mocno H P. Gdzie jest H P? Yy, yy, chyba zjadłem przez przypadek kocią, psią karmę, przepraszam. Dobra, palimy. <coughs> Wybaczcie, jestem troszkę jeszcze chory, jak słychać. Ale, ale myślę, że damy radę i tak, pomimo tego.
O, ten szajs jednak działa.
Yy, mianowicie, no i, i jeszcze trochę moje gardło umiera, ale, ale spokojnie, b-, będzie dobrze, tak? Jak się, jak to, jak to mówiło, mówiła pewna youtuberka.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
To jest jeszcze jeden pan, Hussein. Dziękuję. To jest strasznie przyjemnie się ich wybija. W sensie, w sensie wiem, jak to brzmi, ale, ale wiecie, o co mi chodzi, tak? Jakby w okazji to jest złoto, o Jezu, i ta koka, w której jest... Tak, to, to, to jest koka po prostu i w niej jest, w niej jest to do przesypywania. I zobaczcie, to jest do, do mnie w ogóle. Znaczy do nas, do pana Duda, tak? Pana Duda, no, pana kolesia w polskiej wersji. To oczywiście jest bardzo prawidłowym, prawidłowym, uu, prawidłowym tłumaczeniem.
A, wszyscy to mówią.
Co był za gość? Czemu on miał czerwoną jakąś taką koszulę, płaszcz, cokolwiek to było? Czekajcie jeszcze, to są te drzwi, w których byliśmy, tak. A ja sobie to jeszcze broń zbiorę, o właśnie. Broń przydałaby nam się. Tutaj trochę pozbierać na pewno. Ale to jest na razie tyle. Czy tam coś jeszcze jest? Ale zobaczmy, co tutaj ten pan miał i kto to jest. To był po prostu czerwony Hussein. Już wyglądał ciekawie, taki, taki demoniczny bardzo. I czy tam mamy zejść? Chyba tak. Jeszcze jesteśmy w podziemiach, ale aj, ej. Kurczę, zawsze zapominam, że to jest trochę inaczej, to jest w sensie z drabinami trochę inaczej. Mianowicie jak idziemy w górę, to idziemy w górę. Jak klikamy strzałkę w dół, to idziemy w dół. Nie jest tak, że idziemy w stronę, w którą mamy wycelowaną e, myszkę, a ja mam takie przyzwyczajenie od bardzo dawna z, z jeszcze Counter-Strike'a, tak więc najmocniej mi wybaczcie, moi drodzy, za, za takie błędy, które mogą mi się zdarzyć. No i co, no i lecimy. <coughs> Z moim y, załamanym głosem. Znaczy mam nadzieję, że już, że już brzmi lepiej niż ostatnio, bo i czuję się trochę lepiej. A nie no kaszel każe mi tutaj pozostanie, tak więc jeśli was to bardzo będzie bolało, to wybaczcie. Załóżmy sobie jeszcze jednego kotełka. No ale jakie zło. Te koty, te koty jako tłumiki to, to jest największe zło.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Absolutnie.
Ja staram się podejść tak na spokojnie, ponieważ ja się naprawdę boję H P, ponieważ nie mamy praktycznie nic z tego, z czego możemy skorzystać jako y, z apteczki, tak?
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego.
Tam jest jeszcze jeden za barem i to jeszcze jeden. Dziękuję. Tam na razie nikt nie idzie, nikt nie przychodzi. O, mamy fajkę, dobra, super. To już jest, to już jest sporo, ponieważ fajka nas automatycznie do stu dwudziestu pięciu H P leczy. O Jezus Maria, tutaj się zaczęły cyfry robić. Tam jeszcze jeden właśnie był. O, nawet dwóch.
Wiem, co myślisz, ale ja nawet nie lubię gier komputerowych.
Nie, te, te głosy to jest złoto. Te głos, znaczy te głosy, ten, ten dubbing, mimo że nie jest, że nie jest perfekcyjny, to to jest, to, to jest coś pięknego. Ała. Cholera, ich jest tutaj cała masa po prostu, oni nadchodzą w tysiącach wręcz. No cóż, jak się to mówi, jak to mówił wujek Stalin, jak się nie...
O co chodziło?
Jak się nie ma y, broni, to trzeba iść na ilość. Ym, witam panią piękną panią y, terrorystkę. Oczywiście Postal Girl, jak się nie mylę. To jest, no i oczywiście nasze y, wspaniałe, y, hi, y, nie hinduskie, tylko y, islamskie y, dźwięki, tak? Znaczy oczywiście pamiętajmy o tym, że to jest tylko i wyłącznie gra, która jest y, satyrą, tak? Żeby, żeby nie kreować pewnych stereotypów, w ogóle to jest bomba nuklearna, zobaczcie. Tak? Broń jądrowa, mniejsza o to cholerka, znowu ich to jest więcej. Jeden zabity.
Miłego dnia.
Ten drugi by się przydał, żeby wyszło. Yy, żeby wyszedł, przepraszam. Jeśli nie mogę wysłowić coś dzisiaj. Też jestem trochę zagubiony, powiem wam szczerze, w tym miejscu, ponieważ nie mam pojęcia co, gdzie jest.
Nie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem? Dostałem!
O kurde, oni też mają głos, ej, super. O, i proszę bardzo, mamy tutaj całą, cały, cały magazyn wręcz. Znaczy magazyn, no. Wiadomo o co chodzi, tak? To jest, to jest cały...
Muszę dorwać więcej.
Uuu, uuu, uuu.
O, ten szajs jednak działa.
No tutaj całą, całą zbrojownię. Dobra, to było super. To ja już, ja już czuję się trochę bardziej na luzie. Uuu, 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 na luzie z y, lataniem i biciem się.
Moim prezydentem jest Chuck Heston, a to dla was, małpy.
Jeszcze Chuck Heston, o Jezu, jakie złoto. Jakie to jest piękne. Ta, ta gra to jest, to jest złoto, absolutne złoto satyry. W mojej opinii personalnej. Dobra, lecimy dalej w takim razie. A my to już byliśmy, halo. To, to czy ja gdzieś źle poszedłem? To chyba tutaj mamy wrócić, czy nie? Wiecie. Ja się tutaj gubię strasznie. Ej, ja naprawdę nie żartuję, ja się gubię. Okej, chodzimy na razie w kółko. Co było dosyć logiczne, w ogóle więcej głowic czarnych, czyli chyba trzeba iść tędy. Tak, bo tędy jeszcze nie poszliśmy. Znowu kolejna głowica. Ale strasznie dużo głowic jak na jeden bunkier. Uh.
Moim prezydentem jest Chuck Heston, a to dla was, małpy.
Dobra, to, to było mądre. Mądre podejście. Chyba on w ogóle wysadził tutaj te drzwi. Chodzi na to, że może coś takiego tutaj zrobić, w sensie wysadzić metalowe drzwi rakietą. Tam jest jeszcze jeden. Kurczę, na razie to tak, no i strzelam trochę, trochę na pałę. Bo jest ich po prostu cała masa. I e, powiem wam tak. Ym, Paradise Weekend jest zdecydowanie, zdecydowanie czymś, co jest zupełną odskocznią od tego, co, co było normalnie. Oczywiście w normalnym trybie też można było sobie robić takie, takie a nie inne rzeczy, ale, ale tutaj wydaje mi się, że Paradise Weekend to jest typowo liniowa po prostu napieprzanka. Więc co? Uhu, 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 Uhuhuhuhuhuhuhu. Uciekamy stamtąd, bo ja w ogóle nie mam H P. Znaczy nie mam H P to raz, a dwa nie mam, nie mam za bardzo zapisu. Od dłuższego czasu już nie robiłem. Po, poczułem się chyba trochę zbyt pewnie. Patrzcie, gardło też trochę jeszcze umiera, jak mówiłem. Przede wszystkim zabić tego gościa z wyrzutnią. Przypominam, że gramy na wysokim trybie trudności, w sensie na trudnym. Na poziomie trudności trudnym. E, też wolałbym używać słowa wysoki. E, tak więc teoretycznie jest to niby najwyższy poziom. Na, na wyższych poziomach podobno jest łatwiej, tak? E, nawiązując do tego, co, co powiedział mi jeden z widzów. Co jak powiedziałem po grze, jak już skończymy grać w tę grę, jak już zrobimy sobie Paradise e, Lost, tak? A przepraszam, to jest Apocalypse Weekend, nie Paradise Weekend. E, to jest Apocalypse Weekend. Jak skończymy też dodatek Paradise Lost, który mam nadzieję, że kiedyś mi się uda kupić, to wtedy sprawdzimy sobie naprawdę ten, też ten, ten według gry najwyższy poziom trudności, aby, aby przekonać się, czy rzeczywiście tam jest łatwiej. Bo jestem tego szczerze mówiąc ciekaw, jak, jak to tam wygląda. Okej, trzydzieści jeden H P, tak? Tak. Tak trochę słabo bym powiedział z nami. Jest. <coughs> Staram się nie kaszleć, to, to jest najgorsze. Tam jeszcze jeden jest, to jest jeszcze drugi. I co?
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Walnę sobie na razie to. Wezmę sobie snajperkę, tylko nikt nie pamiętam właśnie, pod którymi one są, a ja jestem przyzwyczajony, ja mam takie bardzo złe przyzwyczajenie, które mi nie, na, nawet pomimo mojego, mojego stażu w C S ie. To jest, naprawdę? Pomimo mojego stażu w C S ie mi nie zeszło, czyli ym, zmiana broni pod kółkiem myszy. Nie umiem się tego wyzbyć. Dla mnie to, to jest tak naturalne. Okej, poszło. Myślę nad fajką, wiecie co, nad fajką zdrowia. Jeszcze się postaram cofnąć. Może zdążę. Bo chciałbym zebrać tam to H P, które było gdzieś tutaj w tej zbrojowni. Ja sobie wezmę może trójkę, nie, przepraszam, czwórkę. Muszę częściej używać klawiszy, bo w sensie klawiszy e, numerycznych, ponieważ one dadzą mi dużo lepszy efekt. To była chyba bodajże ta zbrojownia, dokładnie, okej, właśnie, tutaj było H P.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Tutaj też można sobie zebrać sobie jeszcze trochę więcej broni, e, różnych, różnej amunicji takiego rodzaju. Można lecieć dalej. pięćdziesiąt siedem H P na razie w porządku. Myślę, że sobie będzie można zaraz walnąć jakiś szybki zapis znowu. Tutaj przynajmniej szybkie zapisy wyglądają normalnie jak w Gothicu, że nam ścinają całą grę kappa. Przepraszam, ale ja trochę się będę podśmiechujkował z Gothica wiecznie przez optymalizację trójki, która jest no, tragiczna, tak? No bądźmy szczerzy, jest tragiczna. Pomimo, pomimo wszelakich patchy i tak dalej. Pomimo posiadania jednej z najmocniejszych kart na rynku, nadal będzie wam Gothic lagował z dupy przy loadingach niektórych chunków, więc no cóż. Myślę, że, że to na razie wystarczy jako, jako taki mój, yy, jako taka odskocznia od Postala w momencie, gdy przyszliśmy tutaj z powrotem w to miejsce i lecimy, moi drodzy, dalej. O, jeszcze pizza, proszę bardzo.
Już mi lepiej.
Halo, a to oni skąd walą? A, tu jest jeszcze jeden pan. Proszę bardzo, się skitrał. Kubany.
Jeszcze zbierz, zbierzmy ten karabin. Czy ja go mogę zebrać? Nie, chyba nie za bardzo, ale to <clears throat> nie zmienia faktu, że ten karabin... A nie, ja już mam pełen magazynek, mam czterysta naboi, okej. Ja nie zwróciłem uwagi na to. Idziemy. Wezmę sobie, zjem te pączki, jeszcze sobie wekupuję fajkę zdrowia.
O, ten szajs jednak działa.
I o, o, halo, panie, skąd się pan tak zrespił nagle z dupy? Jesteśmy w jakimś pokoju, chyba, który jest pokojem...
To takie poniżające.
E,
Zrywam się stąd. <laughs> Jestem przekonany, że to wyglądało logicznie.
sterownią może?
O!
Chyba coś się pobugowało mu z dźwiękami. Mniejsze, no jakby nie mam pytań. Zobaczmy natomiast, co się tutaj stanie.
Uwaga! Zmywać.
Myślałem, że oni się, że oni się zamienią w zombie nagle i znowu będą, będą, będzie sobota. Powtórka. Pewnie U S A atakuje czy coś. Znając życie. <coughs> Nie będziemy musieli uciekać, dokładnie, tak też się dzieje. Kto by się spodziewał, czyż nie? Moi drodzy. Jestem ciekaw, czy, czy my ich tutaj jeszcze spotkamy, ponieważ nie... Właśnie, zobaczcie, oni tutaj są rzeczywiście, ale to nie ma sensu, tak bardzo nie ma sensu dla mnie. Oni powinni byli uciekać stąd, a nie bawić się w przychodzenie tutaj do nas. Słuchajcie, ja tutaj spróbuję ich ubić rzeczywiście. Tam jeden mi uciekł. Tego możemy ubić na spokojnie. Tam jednego. Jeszcze jednego. Dobra, na razie nie. Tam jest jeden. Się zbugował, ale już dostał. Eda. To bynajmniej nie tego z T V gry. Ten dostał niestety tylko między, między nogi.
Nie pchać się, starczy dla każdego.
No, w sumie, w sumie to dokładnie nie pchać się, bo starczy dla każdego. Ten też dostał. Jeszcze ktoś? Tam jest jeszcze jeden. Leży. Jeszcze ktoś do mnie wali. O, znowu tutaj. Zobaczcie, ja naprawdę staram się tego podejść na spokojnie, ponieważ nie mam za dużo, za dużo H P. A, a z... A i z powrotem y, stąd będzie, będzie mały problem. Przy takich, przy takich, y, przy tylu przeciwnikach, którzy są wy-, wyposażeni w M-ki. O, właśnie, widzicie? Teraz miałem pięćdziesiąt parę H P. I już, już mam problem.
Muszę wepchnąć z powrotem swoje flaki.
Przyjmij z powrotem swoje flaki. Nie, tak jak mówię, te teksty to, to jest złoto. To znaczy, one, one niekiedy są żenujące, ale o to chodziło. Postal taki miał być. To jest gra, która nie ma być śmieszna, ona ma żenować bardziej.
Już mi lepiej.
Częściej. Ma być totalną głupotą, totalną rozpier-, rozpierduchą i tyle. dziewiętnaście siedemnaście H P, okej. O, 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 panie. Proszę mnie tak od tyłu, wiecie co, trzeba tą fajkę zdrowia wy-, wy-, wyjarać, bo nie mamy innej opcji.
To na pewno szkodliwe.
Na przeżycie.
Czuję się świetnie.
Dobra, lecimy dalej. <coughs> Dobra, jeszcze ta moja choroba teraz. Mogę, mogę teraz już Dude'a trochę, trochę powiedziałbym, że, że um, dubbingować z tym kaszlem. To jest, to jest ten kaszel, kiedy, kiedy on po prostu wyjara te fajki. Wydaje mi się, że on miał jakiś taki kaszel jeden. Okej, okay, znalazłem pączka, na razie go nie mogę użyć, więc, yy, więc jest nieźle. W sensie jest nieźle, bo ma powyżej stu H P jeszcze, tak? O to mi chodzi. Dobra, i lecimy dalej. Pytanie, czy tutaj ktoś będzie? Tak. Nawet z shotgunami, no tak, pięknie.
Jestem miłym człowiekiem.
Cudownie. Bo, bo właśnie na shotguny czekałem. Właśnie te, tego, tego, tego chciałem. Wow, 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 panowie. Proszę się nie pchać. Ale została ta apteczka. Dziękuję.
O to chodziło.
Tutaj zobaczcie, oni część amunicji wzięli. To, to jest podoba, podoba mi się to, że tutaj wszystko, wszystko jakby wróciło do normy, bo część amunicji oni wzięli ze względu na alarm, ale pojawiły się też nowe niektóre itemy, których, znaczy, których teoretycznie nie było, one w praktyce oczywiście są, tylko że my je zużyliśmy wcześniej, w poprzednim jakby podejściu, w poprzedniej, przed cutscenką, tak?
Tylko
Okej, tego wybiłem, wybiłem. Okej.
już mi lepiej.
Wyhealujmy się trochę. Lecimy dalej. To jest moje, moje gardło umiera. Ale dobra, wychodzimy, moi drodzy, na zewnątrz, bo jak dobrze pamiętam właśnie, tutaj był właz. E, chociaż może teraz powinienem to nazwać wyłazem. Ech, przepraszam, głupi żart też. Zaczęło się. Ja nawet nie zdążył rzucić granatu. Wow, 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 tam widziałem, tam widziałem gdzieś pana z R P G-iem. Wyrzutnią rakiet, więc y, przydałoby się właśnie od niego uciec. Wybić przy okazji tych panów, którzy mnie tutaj, którzy tutaj mnie będą denerwowali, a raczej próbowali denerwować.
Tylko moja broń mnie rozumie.
Dobra. Tam na razie on wybija swoich, więc spoko. Tutaj do nas rzucają granatami, więc trzeba by było się ich pozbyć również. Tak się rozglądam, czy tutaj nie ma jakiegoś H P, jakiejś apteczki czy coś. O, to jeszcze jest jeden pan. Dziękuję. A chyba jest apteczka, o, cudownie. Chociaż no nie była nam aż tak bardzo potrzebna w tym momencie.
O to chodziło.
Trochę mój błąd. Znaczy z drugiej strony moim błędem było to, że się wyleczyłem po, y, tymi y, fast foodami, no ale nie spodziewałem się, że tutaj mogą być gdzieś apteczki. Tak jak mówię, akurat końcówki tej gry nie pamiętam dokładnie, jak one się z tym wszystkim, te, te zombie po prostu totalnie, totalnie zapomniałem o tym, że one były w sobotę. <coughs> Znaczy część soboty pamiętałem, część niedzieli również pamiętam, ale, ale to jest bardziej trzy po trzy rzeczywiście. Zobacz, teraz się po prostu przebijamy, nie idąc przed siebie, już nie ma aż tu przeciwników.
Straty.
Więc y, raczej, raczej... Wow. Chyba wysadzili panowie. O, super. W kuchni jedzenie. Mniam. Cudownie i fajka jeszcze do tego.
Już mi lepiej.
E, tak jak mówiłem, no ja nie pamiętam po prostu dokładnie Postala, szczególnie tak jak mówię tej końcówki, więc wybaczcie mi, jeśli będę takie jakieś głupoty robił pokroju właśnie tego wyleczenia się przez przypadek, bo nie wiedziałem, bo zapomniałem o tym, że są gdzieś tutaj jakieś takie właśnie przedmioty lecznicze. O ile w ogóle o tym pamiętałem, bo No parę lat minęło, tak, od kiedy grałem w tę grę.
Pewnie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem.
Więc zapamiętanie, dla, dla mnie zapamiętanie po dwóch czy trzech razach, jak ją przeszedłem, wszystkich ite-, itemów i lokacji i tak dalej, no to, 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 to jest coś, co...
Bardzo przepraszam, ale czuję, że nachodzi mnie psychoza.
Czy, czy, co jest ciężkie, bo nie jestem ani speedrunnerem, ani, ani jakimś niesamowitym fanem tej gry. Cudownie.
O, ten szajs jednak działa.
Więc wybaczcie mi takie, takie podejście. Natomiast no, jestem absolutnie fanem, fanem tego... Wow! Uf, było blisko. Jestem absolutnie fanem, fanem tego, w jakim, w jak bardzo kontrowersyjny i głupi sposób ta gra działa. Dobra, tylko teraz tak, uważać na siebie. A, to chyba te miny zostały wysadzone, jak tak patrzę. Bo już ich tu nie ma. <coughs> Będziecie, będziecie mnie chcieli zabić za ten kaszel pewnie. To, że nagrywam chory. No ale co, tak ja mówiłem. Pasja ponad, ponad y, wszystko, tak? Ja nie mam w ogóle już żadnej... U. U, czy ja już nie mam żadnego karabinu? No to wychodzi. Niemiło. A, to niedobrze. Dobra, weź, weźmy w takim razie pistolet. Może akurat Glocka. Auto jest ustawione, więc powinien dać sobie radę w miarę. Dobra, dostał. Jeszcze jeden. Czy dwóch? Dwóch. Uuu, tamten pan jest bardzo nieprzyjemny. Yy, to ten. Uff. Powiem wam, że to, to było, to było trochę, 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 trochę problematyczne. A podoba mi się w ogóle to przejście na tryb snajperski, że nie przechodzi wam automatycznie, wiecie, jak w jakimś C S-ie czy czymś innym, yy, ta kamera. Tylko że rzeczywiście jest chwila przymrużenia, jakby, wiecie, przyzwyczajenia się do...
Ała!
Wow. Przyzwyczajenia się oka do, do obiektywu, do lunety.
Ouch!
Fa, fa, fajny smaczek. Ma, mała cieszy, tak?
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Na razie mamy sporo leczenia, więc polatam trochę z, z inną bronią, może rzeczywiście nie będzie akurat aż takiej tragedii. Zresztą też przeciwników nie ma zbyt wielu i lecimy.
Uwaga, walczący wrogowie! Otoczyliśmy waszą wstrętną oś zła. Poddajcie się. Być może was nie zastrzelimy, a jeśli tak się stanie, to przez czysty przypadek.
Złoto. Znowu złoto.
Mamy go!
Zastrzelimy was przez czysty przypadek, tak?
Leżeć!
Ja myślałem, że ich zastrzelę rzeczywiście.
Hej, ty!
Jesteś aresztowany.
Hej, to nie moja wina!
Rzeczywiście mnie aresztują, czy będę z nimi walczył? Chyba będę z nimi walczył, jak tak patrzę po tym, co się dzieje tutaj na screenie. Nie pamiętam szczerze mówiąc tego. Nie, okej, zamknęli nas rzeczywiście.
Aresztowany jako wrogi bojownik. Co za wstyd.
Tym Saddamem obok.
Czy nie wiedzą, że mam ważną robotę marketingową do wykonania?
Zadam taki skulony. Rozkaz numer pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem trzydzieści siedem dwa. W przypadku powstania zagrożenia pożarowego wszystkie cele zostaną otwarte. Hmm. Hmm. Wiecie, co to znaczy, prawda?
Ciekawe, jak się stąd można wydostać?
Teraz umieram!
Zastanówmy się. Mam tylko to pudełko zapałek i łatwopalnego talibańskiego kumpla z celi.
Kupla zamiast kumple. O Jezu, jakie złoto. Jakie złoto po prostu. Szkoda, znaczy jakby bardziej mi się podoba to, że ta tabliczka dużo powiedziała, nie?
Nie czuję się za dobrze.
To czy, czyżby wchodziła, wchodziły chyba ten minus z fajki, no ale trudno. Na razie przeszukuję szybko cele z nadzieją, że tutaj coś znajdę. Jeszcze a propos pamiętania o tych wszystkich itemach, tak? Jakby dobrym przykładem jest to, że nie wiedziałem o, o tym easter eggu w... Co tu się podziało? Oni aż tak bardzo walczyli? No oni wzięli broń. W celach, no nie wiem, ja nie pytam. Ehm, że nie wiedziałem o tym easter eggu tam w, w, w mall, to jest w centrum handlowym.
Muszę przestać palić to świństwo.
Ała, ała, ała. No, będzie bolało. Dosyć potężnie nawet bym powiedział. No, patrzcie, jak oberwałem ostro.
A, już mi lepiej. Bez dwóch... O, ten... Nie czuję się za dobrze.
Zaraz nam wali niestety po trochę. To jest pewne. Dlatego staram się znaleźć jak najszybciej jakieś H P dodatkowe. O właśnie. Tak więc to ja się, się wyleczę dopiero jak już yy, zdejmie mi H P i on... Aha, okej. Z H P mi już zdjęło normalnie. Ja to jeszcze ich chcę wybić, zanim się zacznę właśnie yy, leczyć. Ponieważ no konfrontacja zawsze lepiej, żeby, żeby trochę się skonfrontować i wyleczyć sobie te trzydzieści H P, niż potem tego na przykład nie mieć.
Już mi lepiej.
U! Było blisko. Czy jakby i tak dostałem mocno, bo nie spodziewałem się ich tutaj. Myślę, że to już byli wszyscy, którzy tam, których tam wcześniej wybiłem. Okazuje się, że nie. Skratowane przejście, po którym możemy na spokojnie, w sensie taki catwalk. Nie wiem, jak się to po polsku nazywa. Ja to nazywam zawsze takim siatkowanym przejściem, jak, jak mówię catwalk. Próbuję to jakoś na polski przetłumaczyć. czterdzieści sześć H P, no nie jest za dobrze. Muszę przyznać, ja sobie zapiszę, ponieważ dawno nie zapisywałem. Patrzę na czas, dwadzieścia minut dopiero. Myślałem, że już dłużej nagrywamy. A to dobrze, bo to oznacza, że, że dobrze się bawi w grze. W sensie jakby... O, okej, to jest lustro. U. Patrzcie, można przejść przez lustro. Trochę. Przez maskę tą nałożoną. Znaczy to teksturę, a nie maskę. To są jakieś wykresy byłokształtne. Mamy co tutaj? Siekierka. E, M. M, M, M. Niespecjalnie dużo. Idziemy dalej w takim razie. Żołnierz. Jeszcze jeden żołnierz. Dał.
Bo też niestety dostało, jak słychać. Kurde, muszę znaleźć gdzieś zaraz H P, mamy sześć tylko. I zaraz nam też wy, wykorkuje nasz kolega, nasz dude. Nasz koleś. Ponieważ, e, ponieważ e, nam serce, zauważcie, jak bije. Nam ściąga, ściąga na pewno więcej niż sześć H P. Mamy shotguna jedynie, którego można zabrać. No właśnie, i, i nie spodziewałem się zupełnie niczego innego. Tutaj trzeba po prostu ostrożnie z nimi. Dużo ostrożniej trzeba podejść do, do walki z tymi typami. Ponieważ nie jest, nie jest to najłatwiejsze, żeby, żeby przeżyć tutaj z tym H P. Bardziej bez apteczek. Trzeba po, te, po tę siekierę podejść. Tu był jeszcze jeden, tak? Dobrze pamiętam? Tak, jest z lewej.
Te sprawy. Niech ci się nie zdaje, że jestem nietolerancyjny.
Drugi leży.
Zabijam przedstawicieli.
Dobrze, jedenaście H P. Fuck.
Mordy.
Okej, moi drodzy, wracamy, jak widzicie, troszkę innym, z troszkę innym H P, z troszkę innym ekwipunkiem, ale dlatego, że po prostu jest tragicznie pod kątem, pod kątem, pod kątem tego, co zrobiłem poprzednio. No po prostu nie, nie mogłem wygrać tej za, za, za żadne skarby świata, więc musiałem to zrobić na trochę inny, w trochę inny sposób. No jak widzicie, powoli to jakoś idzie. Fuck. Tych gości muszę zarzucić granatami, ponieważ nie chcę z nimi bić na karabiny. Ponieważ znając moją celność, to właśnie tracę więcej H P niż zdobędę. Ja sobie tutaj zrobię normalny zapis, nie szybki zapis. Bo już po prostu naprawdę zaczynam się bać o to, czy ja przejdę w ogóle tę grę. Jak tak gram teraz sobie. Te beczki na mnie wybuchną niestety. Trochę zmarnowanej amunicji. Ale prawie bym powiedział, że dużo. Staram się oczywiście ruszać, ponieważ to nam pomaga z, z tym, że przeciwnicy nas nie mogą do końca trafić. W sensie jest im dużo trudniej. Na pewno. To już mam... Cholera, chciałem mieć dużo amunicji, zostały mi dwa pociski, pięknie. Dobra, jeszcze tutaj mamy trochę. Hehehe. Hehehe. Nie, nie jest naprawdę, nie jest ciekawie. dziewiętnaście H P, niewiele. Tutaj mamy co? To jest shotgun, tak? Super, tylko szkoda, że nam się shotgun do niczego nie przyda, w sensie, z całym szacunkiem, ja nie mam zamiaru się do nich na tyle zbliżyć, żeby do nich bić shotguna, więc no nie najlepiej. Jeszcze muszę rozejrzeć, czy aby na pewno wszystko jest tutaj pokonane. Czy wszyscy żołnierze tutaj nie żyją już. Kurczę, muszę znaleźć apteczkę jak najszybciej. Fuck. Widzieliście? Patrz. Zaczęło się. I to jest to, moi drodzy. Dobra, i co? Zobaczymy się po prostu, jak to przejdę, jak przejdę ten fragment, bo ja sam nie dam rady, muszę się na tym skupić. Pewnie będę miał do tego masę podejść, tak więc za momencik wracamy. Okej, moi drodzy, dopiero teraz zauważyłem, że są tutaj kamizelki e, kuloodporne, więc e, tak, wiem, że sejwowałem przed chwilą, dude, ale, ale chciałem jeszcze sobie raz zasejwować, na to wychodzi.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
To był za mocny rzut tutaj w tę, w tę stronę. Tam już właśnie wychodzą żołnierze, dlatego tam rzucam masę granatów, jak widzicie. Ponieważ zaraz to będziemy mieli rozpierdziel. Oni się właśnie pojawią, tylko że oni mądrze obeszli ten fragment. Tak. Ta strzelba to jest do dupy tak bardzo. pięć H P, cholerka. Moi drodzy, jak widzicie, znalazłem te kamizelki. Znaczy jedną już mam na sobie, to jest jeszcze druga. Yy, pokazuję wam to dlatego, że no, jestem głupi. A strzelba, którą znajdujemy tutaj u góry, bo tutaj znajdujemy strzelbę. Jeśli tego nie pokazałem jeszcze, to powiem wam tak. Jest ona tak bardzo do dupy, że nawet, nawet nie będę jej brał. Po prostu nie opłaca. Okej, okay, tamten powinien wysadzić, zostać wysadzony przynajmniej jeden. I tutaj paru właśnie wyjdzie na nas. Powiem, że naprawdę ta gra się zaczęła robić trudna. Naprawdę jest mi ciężko teraz tutaj w tej bazie ich. Mam nadzieję, że potem będzie lżej, jak znajdziemy jeszcze parę apteczek albo coś. Bo naprawdę to jest pierwszy raz, jak jestem troszkę zmartwiony tym, co się dzieje.
Znowu sejwujesz?
No, żebyś wiedział. Myślisz, że tak sobie, o tak sobie stąd wyjdziemy i damy radę? Proszę cię. Jest apteczka. Okej.
Już mi lepiej.
Super. To mi dużo, dużo zmienia. Naprawdę, to, to jest, to jest duża zmiana dla mnie. No dobra. E, myślę nad tym, żeby się nie wrócić po kolejną kamizelkę, to może jeszcze za chwilę.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Nie obchodzi mnie to, że sejwowałem przed chwilą. Mogę sejwować nawet trzysta tysięcy razy. Okej, i tutaj wychodzimy z kompleksu. Pytanie, czy nam się to opłaci. Zobaczymy. Na razie jestem trochę przerażony. W tym momencie wywaliło mi grę, więc... Moi drodzy, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętaj, żeby zostawić suba, dać łapkę. Tak, serio kończę odcinek, bo ja się męczyłem teraz masę czasu z tymi y, typami, a przez to, co się właśnie stało, prawdopodobnie będę musiał y, rozegrać fragment od nowa. Już za długo to na nagrywam, tak więc y, następnym razem spotkamy się już na zewnątrz, przy cutscence. Tak więc do zobaczenia za cztery dni i na razie.